Czas na kolejną walkę. Siema, Popo.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Popo, ja pamiętam, jak jeszcze Mixer był w ekipie, to wy ostro go cisnęliście. Tutaj cytuję, powinni wyjebać tego nudziarza. Takie padały <laughs> słowa z waszych ust. Jaki ty masz w tej chwili stosunek do Mixera?
Jaki? No taki, że jak już oglądam ekipę, to nie mam do kogo tak mówić i mi przykro.
Ale żeby nie było, Mixer też pokazał pazur i kiedy ogłosili Popa, że będzie twoim rywalem, dałeś takie nagranie Who the fuck is that guy? O co chodziło?
Zgadza się. No, to było coś takiego, że dużo widzów po prostu nie wiedziało, o co chodzi, więc who the fuck is that guy oznacza, kto to jest, więc poniekąd pasuje do zapowiedzi mojego przeciwnika.
Aha. Mixer, jeszcze jedno pytanie. Powiedz mi, masz żal do Popa za to, jak się wypowiadali na twój temat na swoich live'ach?
Ogromny.
Przykro mi w chuj.
<laughs> Popo, powiedz mi, ty jesteś ogólnie wielkim faworytem. Jak wygląda aktualnie twoja waga? Bo ty jesteś dużo cięższy.